Paweł Stawarczyk, witam serdecznie. Starsza pani podbija świat. Gwoli przypomnienia, najpiękniejszym prezentem od moich odbiorców to będzie jakiś konkretny szczegół, który pomógł im w moich lekcjach troszeczkę lepiej nauczyć się angielskiego. Dzięki temu ja mogę pogłębiać rozumienie, refleksję nad metodami nauczania. To będzie kolejne widełko, w którym odniesiemy się do próśb o kolejne różne tematy w lekcjach. Przypominam, że to będzie taka myśli kupa, nie zawsze najpiękniejszym językiem polskim. Mówiliśmy już o tym, że jest bańką mydlaną chcieć nauczyć się całego języka. Starałem się to wytłumaczyć we wprowadzeniu do naszego kursu, określając, jaka jest grupa docelowa tego kursu i w jaki sposób będziemy ten cel osiągać. No ale oczywiście dorosły wcale nie wie, czego chce i uważa, że nie musi oglądać wprowadzenia, więc wiele osób tego wprowadzenia nie obejrzało i później mnie pyta w komentarzach o rzeczy, które no wyjaśniliśmy we wprowadzeniu. Po angielsku istnieje taka prosta metoda 6WH stosowana w analizach, w dziennikarstwie, w wielu innych dziedzinach. Nie wiem po polsku, jak to nazwać, na pewno jest jakaś nazwa, tylko nie umiałem znaleźć tej nazwy w internecie. I ta analiza przeprowadzana jest według 6WH questions. I większość z tych pytań już znamy. Who, kto, for whom, będziemy jeszcze o tym mówić, dla kogo, what, co, where, gdzie, when nie mieliśmy, to jest kiedy, why, dlaczego, how, jak. Do tych pytań różnie można podejść, no ja podejdę akurat tak do tych pytań, że who, kto, czyli kto oferuje kurs. No i to wpływa naprawdę, kim jest nauczyciel, bardzo wpływa, kim jest instytucja, która decyduje, czego od tego nauczyciela wymagać i od ucznia. A w naszym przypadku bardzo ważne jest, żeby popatrzeć na wydawnictwo i tutaj niestety polskie wydawnictwa upadły w konkurencji i to jest dramat szczególnie w naukach języka, ponieważ ja uwielbiam, jak przyjeżdżam do Polski, patrzeć w księgarniach na różne wydawnictwa, to co się ukazuje w językach obcych. I niestety większość z tych no, to są niewypały, ponieważ większość firm, które w tej chwili coś drukuje, to są firmy niepolskie, więc ich grupą docelową będzie Francuz, czy Anglik, czy Niemiec, którzy oni uczą się języka obcego inaczej, bo ich język jest inny, więc mają inną strukturę w głowie języka.
No jeszcze jakaś nadzieja jest w wydawnictwach czeskich. Kiedyś były świetne wydawnictwa rosyjskie, no bo też Słowianie, więc świetnie umieli to przetłumaczyć dla Słowian i my jako Polacy mogliśmy skorzystać. No więc szukajmy, jeśli w ogóle się uda, autorów polskich, którzy wydają coś w wydawnictwach polskich. To jest najlepiej dla nauki języka. Więc stare, stare książki, które w tej chwili są odgrzewane i wydawane na nowo, to dobry pomysł. Nie będę polecać żadnych tytułów, żadnych wydawnictw, rynek się zmienia, a ja znawcą aż takim nie jestem. Dla kogo? No bardzo ważne pytanie. Na przykład ja bym chciał wyjść do starszej pani, która jest początkująca i leci do córki czy syna, no i chce dolecieć sama i nie umrzeć po drodze. Dlatego jest ten kurs. Niestety miałem w ręku książkę, która się nazywa Angielski dla seniorów i byłem bardzo rozczarowany, w jaki sposób autorzy potraktowali swoją grupę docelową. Więc trzeba pamiętać, że inna grupa docelowa, inna książka. Więc trzeba się zapytać, dla kogo ta książka czy ten kurs jest. Co? No i to pytanie w analizie co można sobie różnie interpretować. Ja to sobie zinterpretowałem, co jest teraz treścią, tematami tego kursu. No i u mnie to będzie dogadać się w podróży. Gdzie? No można to interpretować, gdzie się uczę. W kuchni, w parku, to zmienia moją naukę. Czy w ogóle mam miejsce do nauki? I to jest ważne, czy mam miejsce do nauki, albo skąd pobieram, więc z internetu, z książki, z kursu, ale to akurat dla mnie jest mniej ważne, natomiast ważniejsze jest pytanie, kiedy. W tym znaczeniu też można różnie sobie interpretować to pytanie w analizie, ale że ja co kilka dni jestem w stanie, i to najczęściej, zamieścić kolejne krótkie wideo, bo oczywiście no, muszę najpierw je opracować, przygotować, a jest to moje hobby, a nie praca. Więc ja rozumiem wszystkie prośby o taki czy inny temat, ale po prostu no, fizycznie nie jestem w stanie iść szybciej i rozwiązanie podam na to troszeczkę później. Why? Dlaczego? No na przykład ja zamieszczam te lekcje, bo wydaje mi się, że inne kursy lecą za szybko i są raczej tworzone dla ludzi młodych czy dla biznesmenów.
How, jak chcemy osiągnąć ten cel? No w moim przypadku ja staram się iść step by step, stopniowo, jeszcze wyjaśnię, metodą takiej spirali. Dialogi, no bo chcemy się dogadać w podróży, powtórki i krótkie odcinki, bo wydaje mi się łatwiej jest, kiedy są krótkie. Przeanalizujmy sobie jakiś inny kurs, takich jest wiele. Mamy po lewej 10 takich tematów, które bardzo często podają podręczniki dla początkujących. Rozdział pierwszy, przedstawianie się, drugi rodzina, trzeci dom i meble, rozdział czwarty jedzenie i restauracja, piąty zawody, szósty liczby, siódmy miasto, ósmy środki transportu, dziewiąty hotel i zwiedzanie, dziesiąty ciało i choroby. I teraz kto to produkuje? No właśnie nie wiem. Albo jest to osoba, która nie myśli, albo jest to osoba, która po prostu ma narzucony jakiś program, na przykład przygotować do egzaminu i to słownictwo musi być przerobione. For whom? Dla kogo? No dla kogoś, kto w lot łapie i kto bardzo dużo potrafi nauczyć się samodzielnie. Co chcemy tutaj nauczyć? Wszystko. Gdzie, kiedy i tak dalej. Why? Dlaczego to uczymy? No właśnie nie wiem. Właśnie nie wiem, dlaczego chcemy tak uczyć. Oczywiście wszystko ma swoje ograniczenia. Spójrzmy najpierw po lewej. Starsza pani podbija świat. Często czytam, u dołu widzimy komentarze, że no niestety te moje lekcje to za mało, za wolno, za nudno. Nie obrażam się, no jeżeli tak dana osoba uważa, no to ma prawo tak uważać. Ale spójrzmy po prawej. Uważam, że niektóre kursy z kolei oferują za dużo, za szybko i kończy się tym, że jest to za przerażające dla niektórych uczących się. I dlatego chciałbym w dalszym ciągu oferować mało, pomału, może nawet będzie to nudne, no staram się nadrobić to ciekawymi obrazkami, ale żeby właśnie osoby, które wolą wolniej, żeby miały szansę na tym moim kursie czegoś się nauczyć. To hasło chyba najlepiej wyjaśnia, do kogo chcę wyjść, co chcę osiągnąć i jak. Wydaje mi się, że wielokrotnie osoby, które nie uczą się szybko i nie potrafią dobrze uczyć się samodzielnie języka, kończy się tym, że mają galimatias i się zniechęcają i uważają, że nie potrafią nauczyć się języka obcego. Ten przystojny pan to ja i jak widać, ja wiem, jaki mam cel. Ten cel to starsza pani się nie boi polecieć sama do syna, córki za granicą. To jest mój cel.
Ale może być tak, a wręcz jest to bardzo prawdopodobne, że starsza pani ma inny cel niż ja, kiedy zabiera się do nauki z moich poziomek czy przygód. Co tu teraz zrobić? Jak to rozwiązać? Zdradzać mnie. To jest rozwiązanie. Starsza pani musi wiedzieć, jaki ma cel. I teraz są różne kursy w internecie, w książkach, w szkołach, uniwersytety trzeciego wieku. I każdy z tych kursów ma jakiś cel. Ja właśnie powiedziałem, jaki ja mam cel. Nie zawsze ten cel jest jasno wyrażony, ale można sobie tak przeanalizować i odgadnąć. I teraz najczęściej po prostu jest tak w życiu, że trzeba sobie po prostu wybierać z jednego kursu to, z drugiego tamto i to wszystko razem złożyć do jednego woreczka i wtedy mogę ja realizować swój cel jako osoba ucząca się. W następnym widełku porozmawiamy sobie o spirali i siatce.